Ocenia dwójkę nowych zawodników Zastalu?
Są z nami krótko, ale myślę, że kibice znają tę dwójkę akurat zawodników. Marcin Sroka to były reprezentant Polski, grał w wielu klubach, także myślę, że nikomu przedstawiać go nie trzeba. Urosza tak samo, myślę, że w zeszłym sezonie pokazał, na co go stać, grał bardzo dobrze w Polpharmie, zdobyli Puchar Polski, był tam podstawowym zawodnikiem, także myślę, że będzie też dla nas dużym wzmocnieniem.
Za tydzień inauguracja sezonu z PBG Basket Poznań. Dla pana na pewno mecz tak troszeczkę wiadomo, podwyższonego ryzyka można powiedzieć, ale pewnie będzie komplet. Może pan zachęci jakichś kibiców, żeby przyszli na halę, was wspierali?
Ja mam nadzieję, że takie właśnie akcje zachęcają również kibiców do tego, żeby przyszli. Ja również bardzo serdecznie zapraszam. Myślę, że stworzymy bardzo fajną drużynę i myślę, że warto przyjść nas zobaczyć. Damy z siebie wszystko i będziemy starali się wygrać z Poznaniem.
A czy mógłbyś powiedzieć, jak wyglądają teraz te przygotowania? Już konkretnie ćwiczycie zagrywki taktyczne pod sezon, czy jednak cały czas się zgrywacie i cały czas potrzebujecie tych treningów?
No jak mówisz, no taktyka, zgrywamy się, to wszystko łączy to, że nasza gra będzie wyglądała coraz lepiej. Mamy tydzień do ligi, to już jesteśmy 3 dni z nowymi zawodnikami, 2 dni z nowymi zawodnikami i z dnia na dzień będzie coraz lepsze i coraz lepiej to będzie wyglądało.
A czy wobec tych ostatnich problemów kadrowych naszej drużyny możemy patrzeć z pozytywnymi myślami w ten pierwszy mecz Zastalu z Poznaniem?
No pewnie, a jesteś za Zastalem?
Oczywiście.
No właśnie, no i tak trzeba być za każdym razem. Wychodzimy na parkiet po to, żeby wygrać, żeby kibice z nas byli zadowoleni i my wtedy jak będziemy wygrywać, będziemy dobrze grać, będziemy się czuć spełnieni i właśnie o to chodzi. Gramy dla kibiców, żeby oni nas przychodzili, wspierali i nas dopingowali.
What about two new players in Zastal?
Oh, I love the team. I think we're working hard in practice. Just trying to become the best team we can become, and do our best.
Are you winning against Poznań?
Oh, that's the goal. That's the goal. Win the game. We have to do the right things to win the game, and I think it's defense. So if we play with good defense, we will be fine.
Okay, thanks a lot.
Thank you.
Thanks.